To wszystko na dziś. Jutro kontynuujemy lekcję.
Ej, Amelka, idziemy na spacer?
Tak, tylko zaniosę rzeczy do domu.
Okej, odprowadzę cię.
Obym niczego nie zapomniała. Okej, jeszcze to.
Kiedy wszyscy wyjdą, wrócimy do klasy i znajdziemy odpowiedzi do testu.
A co z nauczycielką?
Jej tu nie będzie. Pójdzie na zebranie.
Ona zamknie klasę.
Nie zamknie.
Skąd masz klucz?
Ukradłam z pokoju nauczycielskiego.
No, dobra jesteś.
Nie chcę dostać jedynki, a teraz wyjdźmy na zewnątrz.
Tak, powinnam spytać mamę. Czy mogę pójść na spacer? A gdzie mój telefon? Dałam ci go?
Może zostawiłaś go w klasie?
Właśnie, zostawiłam go na biurku.
Poczekać na ciebie?
Nie, możesz iść do domu, ja wrócę po telefon.
A co ze spacerem?
Nie będzie czasu, więc pójdziemy jutro.
Dobra, pa! Ja poszukam odpowiedzi, a ty stój na straży.
Okej.
Gdzie one są? O, znalazłam! To odpowiedzi do wszystkich zadań.
Chowaj się, ktoś idzie!
Mam odpowiedzi, wynośmy się stąd!
Tu jesteś. Tak się martwiłam. Nigdy cię już nie zostawię.
Amelia, dlaczego tu jesteś?
Zapomniałam telefonu.
O, a to jak mam rozumieć? Ty co, grzebałaś w moim biurku?
Nie, niczego nie dotykałam.
Zginęły ważne dokumenty, gdzie one są?
Nie wiem, nie brałam ich.
Przestań kłamać, Amelia! Poza tobą nikogo tu nie było!
Ale mówię prawdę.
Dosyć, idziemy do dyrektorki.
No, ale ja...
Żadnych ale!
Nie, proszę mnie puścić!